S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Witamy na pomeczowej konferencji prasowej. Prosimy o krótkie podsumowanie dzisiejszego spotkania.
No, wygrał na pewno zespół lepszy. W drugiej połowie Górnik nas w pewnych fragmentach zdominował. Za szybko traciliśmy piłkę, więc nakręcaliśmy tymi swoimi łatwymi stratami, oddawaniem piłki, niekiedy nawet bez, bez przeciwnika. Tą piłkę oddając Górnikowi, on się nakręcał, rozpędzał, więc te akcje ofensywne wtedy często tworzył i z tych sytuacji stwarzali rzuty rożne, po których tutaj też mieli przewagę i tutaj nie potrafiliśmy agresywnie na to odpowiedzieć.
Dziękuję. Pytanie od pana Jakuba Seweryna z portalu Jagiellonia kropka net. Jakie były powody absencji Iwana Runie, Andrzeja Kadleca, Szymona Sobczaka oraz Bartosza Bidy?
No, na każdy mecz wybieramy optymalną grupę zawodników. Na ten mecz ta dwudziestka przyjechała, która, która, która jest tutaj z nami, a pozostali zawodnicy, praca indywidualna, różne, różne sprawy, więc tak dzisiaj kadra wyglądała.
Dziękuję. Czy obecność w bramce Xawiera Dziekońskiego oznacza, że na początku sezonu wygrał on rywalizację z Pavelsem Steinboksem?
No, rywalizacja cały czas jest i nie można powiedzieć, że ktoś wygrał rywalizację, po prostu zdecydowaliśmy dzisiaj na taki wariant. Nie ukrywam, że na pewno też yy, ten wariant z młodzieżowcem dawał dużo więcej możliwości. Yy, mimo że wyszliśmy trójką, trójką młodzieżowców od początku, to bramkarz zawsze daje tą pewność, że gra do końca i mamy wtedy większe pole manewru przy kolejnych zmianach młodzieżowców. Też trzeba było zakładać, że ten mecz może potoczyć się dłużej niż dziewięćdziesiąt minut, więc mieliśmy pewne y, założenia na ten mecz, pewną organizację i ewentualne zmiany, więc tak zdecydowaliśmy na to spotkanie.
Dziękuję. Czy Mateusz Wyjadłowski tak dobrze wyglądał na treningach, że debiutuje po tak krótkim czasie od pojawienia się w Jagiellonii? Czy jest to w porządku w stosunku do pozostałych młodych zawodników, którzy pokazali się z dobrej strony na obozie?
I, no powiem tak, Mati dołączył do nas w, w końcówce zgrupowania, zaliczył trening, zaprezentował się właśnie dobrze w grze kontrolnej i, i liczyliśmy dzisiaj na takie właśnie niekonwencjonalne zagranie Matiego, że potrafi jakąś jedną akcję właśnie stworzyć zagrożenie pod bramką przeciwnika, no ale mecz pokazał jeszcze dużo pracy przed nami.
Dziękuję. I pytanie od pana Piotra Gikrzysa z Polskiej Agencji Prasowej. Jak trener czuł się ponownie na ławce zabrzeńskiego stadionu?
No to zupełnie inna rola, to już historia, więc przyjechaliśmy po swoje, mieliśmy swój cel. Niestety ten cel i te marzenia, jakim było walka o kolejną rundę Pucharu Polski, skończyło się, więc to już historia, do której nie ma co wracać. Skupiamy się na tym, co przed nami.
Dziękuję. Czy po golu na jeden trzy potraktował pan mecz jak sparing? To pytanie od pana Jarosława Kułakowskiego.
Jeszcze raz?
Czy po golu na jeden trzy potraktował pan mecz jak sparing?
Nie rozumiem tego.
Jerzy Kułakowski z Polskiego Radia Białystok pyta, czy po golu na jeden trzy potraktował trener mecz jak sparing.
A dlaczego?
Nie wiem, jak tak przekazuje pytania.
Bardzo, bardzo dziwne pytanie, więc nie umiem na nie odpowiedzieć.
I drugie pytanie od przedstawicieli Polskiego, Pols-, Polskiego Radia Białystok. Zapłacił pan Frycowa, ale, ale pytanie Roberta Bońkowskiego brzmi, co dalej, bo gra zespołu niczym nie różniła się od tej, którą widzieliśmy w ostatnich meczach poprzedniego sezonu. I jaki wobec tego trener ma pomysł na kolejne dni przygotowań? Co da się zrobić w kilka dni, bo w dzisiejszej grze było widać, że na tle Górnika, który miał podobny czas na przygotowanie, zespół nie wyglądał dobrze. Mecz z Wisłą Kraków za kilkanaście dni wcale nie będzie łatwiejszy.
Zdajemy sobie z tego sprawę. Wiele dni pracy przed nami. Musimy pracować nad swoimi mankamentami, bo było ich sporo w dzisiejszej grze. I nic, no, zakasać rękawy i do pracy. Mniej, mniej słów, więcej czynów.
Na pomeczowej konferencji prasowej.
Tak, ja chciałem coś powiedzieć w naszym wszystkim imieniu. Na początku chciałem podziękować wszystkim medykom, tak naprawdę, bo to jest dobry moment, bo tak naprawdę dzięki ich poświęceniu, mam tu na myśli całą białą służbę, która dzisiaj w poświęceniu wykonuje swoją pracę tak, że mamy w ogóle możliwość gry, mamy możliwość trenowania i robienia tego, co najbardziej kochamy i lubimy, więc z naszej strony jeszcze raz, bo to uważam jest najlepszy moment, że dzisiaj mogliśmy grać, dopingować, wspierać i mówić w ogóle o sporcie, a nie o innych rzeczach. Z naszej strony wszystkich dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie. Teraz poproszę trenera o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Trudny mecz, tak jak mówiliśmy. Na pewno początkowa, początkowa faza zaskoczyliśmy trochę Jagiellonię naszym ustawieniem, ale Jagiellonia szybko zareagowała po bramce i tak naprawdę już przed bramką ee, miała swoją sytuację, ale tutaj naprawdę duże poświęcenie zawodników, wiara w to, że jej nie stracimy, nas uratowała. Natomiast kolejna sytuacja, no jednak bramka wpadła do, e, nasz, e, jednak Jagiellonia zdobyła bramkę, natomiast myślę, że yy, dużo zdecydowanie płynniej graliśmy w drugiej połowie i na pewno to, co cieszy, to nie tylko bramki, ale ilość strzałów, które oddawaliśmy, mając w pamięci jednak, że yy, odszedł zawodnik, który przez ostatnie trzy lata tutaj yy, Igor decydował tak naprawdę o naszym ofensywnym obliczu. Yy, Bardzo, bardzo dobrze zareagowali chłopcy i tak jak mówię, ilość tych stwarzanych sytuacji, gra z poświęceniem z tyłu, naprawianie, jak gdyby naprawa tego, co nam nie wychodziło poprzez ustawienie ambicją i zaangażowaniem i wolą walki. Stwarzaliśmy sobie sytuację i cieszę się, że przeszliśmy do dalszej rundy.
Dziękuję bardzo. Czas na pytania od przedstawicieli mediów. Pan Piotr Giczy z Polskiej Agencji Prasowej pyta, czy Górnik, którego dziś oglądaliśmy, to jest już Górnik na Ekstraklasę.
Pracujemy cały czas, żeby, żeby grać coraz lepiej. Tak naprawdę po ostatnim meczu, jaki rozegraliśmy w lidze, dzisiaj to było nasze, nasze, nasze pierwsze spotkanie i e, też czekaliśmy, mieliśmy różne scenariusze tego meczu, jak się on może toczyć. E, Na pewno rywalizacja trwa i to dzisiaj było można zobaczyć, że zawodnicy bardzo chcą rywalizować sobie i zrobimy wszystko, żeby wybrać jak najlepszy skład na kolejne spotkanie z Podbeskidziem.
Dziękuję. Pan Michał Zichlarz ze Sportu prosi o ocenę występu nowych piłkarzy Bartosza Nowaka i Aleksa Sobczyka.
Dajmy im trochę czasu, bo to nie, nie chcemy tutaj po, po pierwszym spotkaniu już mówić, ale na pewno yy, nie tylko gra, ale bramka Bartka, yy, to z czego znamy go z pierwszej ligi, czyli asysty, jego poruszanie po boisku. I tak samo Aleksa, yy, który cały czas wywierał presję na obrońcach i spowodował to, że jak Piotrek wszedł, czy Hesi w drugiej połowie, zdecydowanie było więcej miejsca. Samo to, że trener dokonał zmiany w środku obrony, to jest między innymi zasługa Aleksa, ale też innych piłkarzy. Nie chciałbym tutaj tych dwóch wyróżniać. Dzisiaj wygrał Górnik, to jest najważniejsze, natomiast ci chłopcy wiedzą, że tylko poprzez trening, rywalizację i rozwój ich będziemy mieć silniejszy klub i do tego wszyscy dążymy.
Czy zakłada pan wariant gry z trzema obrońcami również w lidze?
Jest to jedna z opcji, którą bierzemy pod uwagę. W tamtym roku cały czas graliśmy czwórką. Teraz yy, dążymy do tego, żeby być bardziej płynnie, żebyśmy mogli różnie zareagować yy, w spotkaniach Ekstraklasy i Pucharu Polski.
Czy można oczekiwać jeszcze kolejnych transferów do Górnika?
Yy, pracujemy również nad tym, że, żeby klub był cały czas silniejszy, mocniejszy i to jest cały czas sprawa, sprawa otwarta.
Grzegorz Sikora z podcastu Czwarta Trybuna pyta, czy Bartosz Nowak jest w pełni gotowy na grę przez dziewięćdziesiąt minut.
Pracuję i tak jak mówiłem prędzej, to nie tylko Bartek, to był nasz pierwszy, pierwszy mecz i musimy bardzo dbać o zawodników, którzy mniej teraz grają ze względu na tą całą sytuację, bo nasi zawodnicy nie schodzą do dwójki, jesteśmy, jesteśmy, trenujemy tylko i właśnie ta grupa od dwunastego zwyż to też jest bardzo dla nas bardzo ważni piłkarze i oczywiście w pierwszej kolejności najważniejsze są procedury, żeby zachować zdrowie, bo to jest ważne, natomiast też yy, pracujemy nad tym i pytamy, czy jest możliwość, żeby ci zawodnicy również grali mecze kontrolne.
Dziękuję. I ostatnie pytanie, czy nie miał trener obaw, zostawiając na drugą połowę na boisku Alassany Manneha, który miał już żółtą kartkę?
No, Many gra twardo, ale to nie jest tak, że on gra brutalnie, gra po prostu chce odbierać piłki, chce grać do przodu i stąd się to bierze. Natomiast tak jak mówię, to nie jest z zamysłu, żeby grał faul, wręcz odwrotnie. Stara się robić wszystko, żeby piłkę odbierać prawidłowo i ją dostarczać do kolegów i taki nam cel przyświecał, więc, więc nawet jak gdyby nie rozważaliśmy tutaj jakiejkolwiek zmiany.
Dziękuję bardzo trenerze za udział w konferencji.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.